Ciekawe, czy ma stresa. Ciekawe, czy go wyluzowali.
<laughs> Jakie to super!
Są piękne ruchy.
Piękne, tak, zgadzam się w 100%. Piękne ruchy.
Prosimy o ciszę. Kolejny uczestnik gotowy.
Powodzenia.
Dzięki. Na początku jest stres, ale taki dobry stres. Nie taki, że o nie, nie wyjdzie mi, boję się, tylko taki ile tu ludzi. Ale fajnie.
Chłopaku, dajesz!
Czemu ja nie mogę zobaczyć, co tam się dzieje? Co?
Co to jest? Pan Kleks!
W poradniku młodego zielarza, napisanym dla szczęścia ludzkości, pewien przepis się stale powtarza, a zawiera on sekret młodości. Kwiat rumianku, liść pokrzywy, ziele bratka, pieprz prawdziwy, pestki z dyni i borówki, a do tego sok z makówki,
A ja lubię borówki.
Ja też lubię borówki.
owoc głogu, dzikiej róży i tymianku liść nieduży. Suszyć, skruszyć, zmielić, sważyć, podgrzać, zalać i zaparzyć.
Oczywiście, że bierę to dziecko!
Suszyć, skruszyć, zmielić, sważyć, podgrzać, zalać i zaparzyć. A gdy wywar jest gotowy, to po rozum pójść do głowy. Nie próbować wylać, nie pić, tylko słońcem się pokrzepić, umyć głowę zimną wodą i zachować formę młodą.
No i po co, i po co?
Biegać, skakać, latać, pływać, w tańcu w ruchu wypoczywać. Biegać, skakać, latać, pływać, w tańcu w ruchu wypoczywać.
Biegać, skakać, biegać, skakać! Latać, pływać!
Biegać, skakać, latać, pływać, w tańcu w ruchu wypoczywać. Biegać, skakać, latać, pływać, w tańcu w ruchu wypoczywać.
Biegać, skakać! Latać, pływać!
Biegać, skakać. Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce i nam zaśpiewa, zatańczy
Cześć!
Cześć!
<laughs> Jak masz na imię?
Konrad.
Cześć, Konrad.
Ile masz lat?
10.
Jak się czujesz na naszej scenie?
Jak się czujesz?
Dobrze.
Dobrze.
O, właśnie.
I biegałeś, skakałeś.
Troszeczkę mnie poniosło, ale też
No i bardzo dobrze, bo ta scena ma ponosić i o to chodzi.
I o to chodzi.
Ej.
Chłopie, wiesz, z jakiego filmu jest piosenka, którą śpiewałeś?
Z pana Kleksa.
Pan Kleks to jest nasz klasyk, my się na tym wychowaliśmy. Cudowne jest to, jak wchodzisz i śpiewasz piosenki, które są piosenkami naszej młodości, bo my jako stare dziady nawet potrafimy się troszeczkę wzruszyć, chłopie.
Bardzo dziękujemy.
I robisz to z taką radością, troszeczkę udowadniając, że muzyka jest uniwersalna i nie ma granic, wiesz? Ani czasowych, ani żadnych innych. Więc nie wiem, czy wiesz, o czym mówię, ale dzięki za to, stary, co zrobiłeś.
Nie wiem, ale podziękowany.
Nie wiem. Się kiedyś dowie.
Ja chciałbym ci podziękować za to, z jaką energią tutaj przyszedłeś, bo w sumie wydaje mi się, że nawet nie masz pojęcia, co robisz ze swoim ciałem, kiedy do nas mówisz, ale to jest tak urocze, to jest niesamowite, bo ja w twoim wieku miałem tyle samo energii, teraz mam jeszcze więcej i ludzie już mają jej dość, ale <laughs> nigdy nie daj sobie tego zabrać.
Dokładnie tak.
Ja też walczę, mówię, ej, to jestem ja. Tak ma być.
Dokładnie tak. Bądź sobą, to jest
Właśnie tak,
That's what it is.
najważniejsze.
Tak jest.
dokładnie.
Dokładnie tak.
Mamy na scenie twardego chłopa, który myślę, że oprócz tych szaleńczych ruchów wie, kogo wybrać.
Dokładnie.
Proszę, słuchamy.
Tylko wybierz kogoś spośród nas, wiesz, to <laughs> bardzo ważna rzecz.
A.
A!
A on, patrz, on już wie, on już chodzi, nie?
On już do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie.
A, ja też myślę, że to jest zagrywka. On wie doskonale.
Tak, dlatego ja nie chciałem, wiesz.
O, to jest ten.
To jest ten typ.
Oj, chyba będziesz...
Ścieżka slalomem.
Oho, trafił.
Oj, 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 oj.
Dawaj, Konrad, nie mów, tylko pokaż, do kogo idzie.
A!
Nie, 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 no chodź no,
Nie!
Tak tą stronę, w
Oszuka mnie, oszuka
chodź. Hej, hej, hej.
tą stronę, w tą stronę.
mnie.
Dobrze, dobrze, dobrze. Teraz dobrze lekko.
Da, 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 da.
Tu, trzymaj pion, trzymaj pion. Nie, dobrze, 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 tak!
Boże, Boże.
No.
I będzie!
Właśnie to...
Super!
Naprawdę do nas? Dzięki, stary, dziękujemy ci bardzo.
Ale im podbił ciśnienie.
Dobra, naucz nas tańca.
Jedziemy, jedziemy, nie kończymy.